Trzech nierozłącznych kumpli, jak trzy nierozłączne paski na dresie. Spejson, mięśnie, Wojtas, prawo jazdy and Bawara, Walo, mózg. Elo Rodriguez, jak tam? Wszystko gra? Doskonale. A gdzie El Walo i Spejsonos? Elo Walu? Elo mordy, jak poszło? Zajebiście, kupują jak pojebani. Wszystkim podpasowało nasze zielsko.
No, a najbardziej nam, większość sami wyjaraliśmy.
No ale trochę się sprzedało, gruby kupił. Dobra, wbijajcie, podzielimy hajsy. Co to ma być? No tak zapłacił, spoko, zaraz policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wojtas, ale tu są różnogroszówki. Co? No 1 grosz i 5 groszów tak samo liczysz. Czyli? Czyli dawaj zważymy, będzie szybciej. O, pół kilo i trochę. Czyli ile to jest? Nie wiem. <laughs>
<laughs> Ale faza! <laughs> Widzieliście tego menela, co spał pod blokiem? <laughs> To on cały obrzygany był. <laughs>
Ale masz zapłon! Jak szerszeń na zimnym silniku. Dobra mordy, towar jest pierwsza klasa, będziemy bogaci. Jedziemy na plantację sprawdzić uprawę za mną, wyprzodem. Stań przy tej furtce, to tutaj. Ukryta na środku pustyni plantacja marihuany o powierzchni 100 milionów hektarów sześciennych podlewana wodą z podziemnego źródła. Czyli? Czyli ze szlaucha Spejson odkręć.
Zajebiście.
Zajebiście? To czekajcie, aż zobaczycie magazyn za mną!
Laseczki topless.
A jak? Tutaj towar jest ważony, porcjowany i pakowany do sprzedaży. Zajebiście! Mogę spróbować ci dobry i ściągnąć kilka buszków? Oczywiście, mordo, przecież to wszystko nasze. Cio, cio, cio. Słyszycie to? O kurna, strzelają do nas wszyscy na glebę!
Halo? Halo, jest tu kto?
To policja i agenci narkotykowi! O nie, wszyscy tu zaraz zginiemy!
Spokojnie, żywcem nas nie wezmą! Ciu, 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 ciu! Kilkunastu trafiłem! Ciu, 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 ciu!
Cholera, zaraz się tu wszyscy powystrzelamy, przerwać ogień!
Ciu, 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 ciu. Co?
Ja to załatwię.
A to ty, wnuk pani Walasikowej. No bo ja już myślałem, że znowu się jakie Ukraińce włamały do domku.
Proponuję taki układ. Raz w tygodniu dostaniecie worek siana, a w zamian za to nie tylko przymkniecie oko na naszą działalność, ale też zapewnicie nam ochronę. Zgoda?
Siana to w zasadzie nie potrzebuję, ale worek się zawsze przyda na marchewkę albo ogóreczka, żeby do domu zanieść. Dobra, lecę, bo mi szpaki mirabele zjedzą.
Udało się?
Udało. Walu, jesteś geniuszem, trzeba to oblać. Voila!
Szek, grubasie!
Kupiłeś speluno? Tak, tak, kupiłem. Wchodzimy. I co? Kto rządzi na rejonie?
Kto?
A kto baluje za hajsy ze sprzedaży dragów i jest VIP-em?
O, że my!
No i tylko jedno musieliśmy na krechę wziąć. Tylko szkoda, że VIP-y muszą przy kiblu stać, bo dla nich stolika nie starczyło. O kurde, patrzcie! Co jest, kurwa, raz, dwa, trzy? A co? A gówno! Kto wam pozwolił handlować zielkiem na naszym terenie? A kto powiedział, że to wasz teren?
Spokojnie, Walu, ja się tym zajmę. Ciu, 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 mnie żyją!
Ty cieślak, przecież oni są zjarani jak świnia.
Ciu!
Ciu!
O kurde, strzelają do nas!
Są lepiej uzbrojeni, odwrót! Przez okno w kiblu! Niezła hacjenda, Spejsonos!
Gracias, el Voltaso! Tu będziemy bezpieczni!
Pierdzielony Pablo Cieślonar, musimy coś z nim zrobić!
Jak coś? Wiadomo co! Porwiemy, zwiążemy i ciu, kula w łeb!
Trafiłeś mnie! Jaki ból! Zaraz się sfajdam ze śmiechu! Wojta, zdejmij gacie! A, nie wiem, czy przeżyję! O, już mi lepiej, znowu jestem głodny!
A co tu się...
Się dzieje?
Dzień dobry.